Szanowni Państwo, jesteśmy u jednego z największych producentów okien w Europie. Można powiedzieć, że ten trudny rok, rok pandemii dwa tysiące dwudziesty, przeszliśmy w miarę suchą stopą od strony gospodarczej, właśnie między innymi dlatego, że polski eksport rozwijał się bardzo dobrze. W lutym, w marcu w szczególności mieliśmy rekordowe wartości dotyczące polskiego eksportu i cały czas ta lokomotywa rozpędza się coraz mocniej. Polskie okna to właściwie produkt, który staje się nie tylko naszym podstawowym produktem eksportowym, ale w bardzo wielu domach, mieszkaniach, budynkach, budowlach na zachodzie Europy polskie okna to polski produkt numer jeden. Można powiedzieć, że Europejczycy wyglądają na zewnątrz w wielu miejscach, w wielu budy-, budynkach, swoich własnych domach, mieszkaniach właśnie coraz częściej przez polskie okna. I ten przemysł produkcji okien rośnie blisko pięć procent rocznie. W zeszłym roku w skali całego kraju, tutaj w firmie pan prezes powiedział mi, że nawet jeszcze szybciej. Gratuluję i dziękuję. Firma Ekodom, Eko-okna, przepraszam, Eko-okna rozwijała się w ostatnich dwudziestu paru latach z dwustu metrów kwadratowych dzisiaj do dwustu tysięcy metrów kwadratowych. I dziś rano zacząłem dzień konferencją na temat Polskiego Ładu na Śląsku i mówiłem o inwestycjach. Tutaj ta firma także właśnie na Śląsku będzie tworzyła kolejną inwestycję w Wodzisławiu. Co najmniej tysiąc nowych miejsc pracy wkrótce powstanie, ponieważ polskie firmy inwestują swój rodzinny polski kapitał coraz częściej właśnie tutaj w coraz większej liczbie w Polsce. Szanowni Państwo, w ramach Polskiego Ładu staramy się, żeby całość była pewnym logicznie ułożonym obrazkiem gospodarczym, żeby te kropki na rysunku gospodarczym Polski połączone były ze sobą we właściwy sposób. A więc eksport, niskie podatki, a więc także zachęta dla pracowników do pracy poprzez wyższą kwotę wolną, również konstytucja dla biznesu, którą wdrożyliśmy, ale także promocja za granicą polskich produktów. O tej promocji rozmawialiśmy z panem prezesem. Tutaj chcemy jako państwo polskie jeszcze bardziej być pomocnym partnerem dla polskich przedsiębiorców, bo pamiętajmy, polski eksport to repatriacja kapitału do Polski. Tego nam brakowało przez dwadzieścia pięć lat. Mieliśmy bardzo wielu przedsiębiorców, ale eksport zwykle był niższy niż import w Polsce, a już w szczególności dynamika eksportu i dynamika importu nie przebiegała korzystnie dla Polski. Dzisiaj to się coraz bardziej zmienia. Także dzięki takiej firmie jak Eko-okna tutaj pod Raciborzem na Śląsku, z której naprawdę możemy być dumni. I jesteśmy dumni, że na cały świat wyjeżdżają okna stąd, z tej rodzinnej firmy tutaj ze Śląska. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, drodzy przedsiębiorcy, państwo polskie jest po waszej stronie. Polski Ład to program dla was i tak skonstruowany, żeby polski eksport, polska produkcja, produkcja przemysłowa rosła najlepiej dwucyfrowo, tak jak do tej pory w ostatnich wielu miesiącach, wielu kwartałach, bo to wtedy powoduje, że dzięki takim producentom polskim jest więcej miejsc pracy, więcej wysokopłatnych miejsc pracy, a o to chodzi właśnie w Polskim Ładzie.